Macaroni with the chicken strips.
Hej, cześć, witajcie moi drodzy, jestem Maciasty i witam was w kolejnym odcinku serii Profitable Trade-Ups, czyli serii, gdzie właściwie ja robię trade-upy i nigdy ich nie trafiam. Ale wy macie fan i macie jakieś kontrakty, które możecie sobie kiedyś zrobić. Dzisiaj sobie, moi drodzy, słuchajcie, zrobimy sześć kontraktów, z czego pięć będzie, można powiedzieć, takich unikalnych, bo jeden zrobię dwukrotnie. Ale myślę, że będzie fajnie, liczę, że coś trafię, bo między innymi będziemy robić kontrakt na U S P Oriona czy Feniksa Blacklight, Galilka tego, wiecie, ładnego, fioletowo-różowego. Także bez zbędnego przedłużania, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli chcecie więcej. I oby powrót serii kontraktów, a my zaczynamy. Kontraktów, moi drodzy, na dzisiaj. Zaczniemy sobie od bardzo prostego i najtańszego kontraktu na dzisiaj. Nie jest to może stricte najtańszy taki kontrakt ogólnie, ale jak wiecie, ceny kontraktów ostatnio właściwie poszły i wszystkich skinów ogromnie, ogromnie do góry. I to właściwie sprawiło, że ceny po prostu kontraktów stały się no bardzo zawyżone tak samo i nie zawsze może koniecznie opłacalne w stu procentach, jednak słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj nie będzie o tym, tylko sobie tu poczekajcie, tam sobie dobre, odpowiednie skiny. Dzisiaj będziemy starać się <laughs> trafić, moi drodzy, jakieś fajne skiny. Na pierwszy ogień, słuchajcie, idzie, e, idzie kontrakt ze skinami Havoc, na które mamy łącznie około czterdzieści sześć procent. Digielek jest oczywiście najbardziej optymalną opcją, oczywiście też chciałem sobie go kupić, także jeśli go trafię, będzie spoko. Pierwszy, moi drodzy, kontrakt dzisiaj, trzymamy kciuki. I mamy skina z kolekcji Havoc, koło dziesięciu e, dolarków kosztuje, czyli jest to pierwszy kontrakt, który trafiliśmy, kontrakcik na plus, float zero dwa albo trzy powinien być, zero trzy osiem, no to nie najgorzej, fabrycznie nowy, także można zostawić, można później użyć w kontrakcie, kto wie, kto wie. I sobie od razu lecimy do kolejnego kontraktu, tego samego kontraktu, moi drodzy, właściwie. To damy sobie te skiny, szybko sobie tutaj to damy. No, pierwszy kontrakt fajnie, że siadł, co prawda liczyłem na tego digielka, bo tak czy siak chciałem go sobie kupić, żeby było, jako można powiedzieć, inwestycja oraz fajne połączenie, że tak powiem, czterech kolorów digielków, które mam, czyli ten niebieski, Midnight Storm, czerwony Sunset Storm oraz zielony Emerald Jormungandr. No i fioletowy do kolekcji leci mi teraz... To, ale co to było za bait? Jezu, patrzę digielek, myślę, let's go, kurde, let's go. Night Heist. A to dupa, Urban Rubble, no dobrze. Nie jest najgorzej, bo Urban Rubble z tego co patrzyłem, też potrzebowałem do kontraktów następnych. Z niskimi flotami jest całkiem spoko, zero trzy, nie najgorzej. <laughs> Zbejtowałem wszystkie będą, moi drodzy. Przejdźmy do kolejnego kontraktu. Kolejny kontrakt na dzisiaj, moi drodzy, to kontrakt, uwaga, uwaga, ponownie na skiny z kolekcji Havoc, ale tym razem jeszcze dodałem tutaj parę skinów z kolekcji Ancient, żeby zrobić, wiecie, taki trochę spice up. Bodajże to są silverów, tak, silvery to są właśnie z kolekcji Ancient. No jak widzicie, tutaj tym razem mamy niewiele większe, troszeczkę lepsze procenty, co prawda dalej to nie jest jakoś turbofanie, ale tym razem nasze procenty na zysk przechodzą bardziej na sześćdziesiąt do czterdziestu niż jak było wcześniej czterdzieści do sześćdziesięciu. No i co, tutaj taki Night Heistik Też byłby bardzo fajny, opłacalny, na przykład w ten sposób go trafić. Amber Fade, ale fucking scam to jest, fucking scam, moi drodzy. zero jeden, no nie najgorsze float, przynajmniej będzie można później, kiedyś może użyć, jak mi się zachce. No, na razie jeden do dwóch trafionych kontraktów, ale przejdźmy dalej do tora, coraz to droższych kontraktów, na których może uda nam się fajnie wyjść na plus. Także, moi drodzy, kolejny kontrakt na skiny z kolekcji Horizon oraz skiny z kolekcji Breakout. Oczywiście my byśmy chcieli i liczyli na M cztery, która tutaj podwoi nam właściwie e, koszt trade-upu. M cztery Nightmare w stanie fabrycznie nowym za około dwadzieścia dolców. No i wszystkie inne właściwie skiny z kolekcji Horizon byłyby spoko. No i Glock Water Elemental też byłby ładnym skinem. Plusem tego jest to, że wszystkie właściwie skiny, za wyjątkiem Obrzyna, są naprawdę ładnymi i sensownymi skinami. Jako, jako chociażby play skin, to na przykład do sprzedaży. Także jak tylko, moi drodzy, ready to trade up. Trzymam kciuki, żeby wpadła M cztery i leci mi Glock Water Elemental fabrycznie nowy, czyli to jest, moi drodzy, bodajże break even, czyli właściwie wychodzimy zero. Nie najgorzej, zero cztery float, bardzo ładny gloczek, zawsze mi się podobał. Także można powiedzieć, że na razie jesteśmy no dwa na dwa, albo raczej jeden trafiony, dwa nietrafione i jeden break-even. Także, moi drodzy, kolejny kontrakt na dzisiaj. Kolejny kontrakt na dzisiaj jest na skiny właśnie z kolekcji Huntsman, czyli coś ciekawego, gdzie mamy chociażby skina takiego jak właśnie Orionek, czy M cztery Atomic Alloy, albo na przykład U S P Cayman. Także bardzo fajne skiny. Teraz, żeby to nie pochrzanić niczego, dodamy sobie wszystkie odpowiednie skiny. Jak widzicie, mamy tutaj osiem skinów z kolekcji Prismy dwa. I dwa stwierdziłem, że tam dwa zamiast jednego skiny z właśnie kolekcji Huntsman. Procenty może nie są najlepsze, jak widzicie, mamy siedemdziesiąt pięć procent na skin z kolekcji Pryzmatu i właściwie dwadzieścia pięć procent lekko na skiny z kolekcji Huntsman, ale Huntsmana liczymy, liczymy na Oriona. Będzie Discotek, czyli właściwie drugi najgorszy skin na dzisiaj. Fabrycznie, no, field test jeszcze właściwie, o, także to <laughs> tragedia niestety. Na dzisiaj zero dziewiętnaście float, masakra, masakra, powiem wam szczerze. Z kolei ładny skin, no ale niestety jest to przegrana. I moi drodzy, przejdźmy do ostatniego, najdroższego kontraktu na dzisiaj. Okej, ostatni, moi drodzy, kontrakt na dzisiaj, najbardziej ryzykowny, ponieważ kosztuje on około trzydzieści dolarów, ale możemy trafić tutaj bardzo fajne i drogie skiny przede wszystkim, takie jak chociażby Phoenix Blacklight, czy ogólnie skiny z kolekcji Havoc, te fioletowe. I dodam sobie też, moi drodzy, Glocka Wings, żeby mieć możliwość trafienia chociażby Glocka Dragon Tattoo, czy M cztery lub U S P A Dark Water. No zobaczymy, jak to poleci, zobaczymy, jak to wyjdzie. Obawiam się, że może nie być do końca to tak, jak będę planować. Tylko gdzie są, kurczę, te przedmioty, bo widzę, że ich tutaj nie mam, więc pewnie nie wyjąłem ich wszystkich z kontenera.
You stupid.
Także ja będę, moi drodzy, za chwilę, tylko sobie je wyjmę. Też, moi drodzy, znalazłem wszystkie skiny, jakie potrzebowałem, dodałem je sobie. Klikam ready to trade up, no i co, trzymam mocno kciuki, Że ten ostatni, najdroższy kontrakt siądzie i najlepiej liczyłbym na tego Galila Phoenix Blacklight, bo jest on najpiękniejszy i naprawdę też się zastanawiam, czy sobie go tutaj nie kupić. pięćdziesiąt siedem procent na to, że trafimy właściwie T K, który jest totalnym shitem. I moi drodzy, czterdzieści trzy procent, że trafimy coś innego fajnego, co, co będzie nawet fajnym profitem. Trzymam kciuki, prosit proszę, żeby nie był tek. No nie, co to za bait? Także, żeby nie tek.
Hey yo, what the fuck?
Dlatego właśnie kontrakty nie są koniecznie opłacalne, na przykład w moim wypadku, ponieważ mimo że jest czterdzieści procent szans, dwa kontrakty właściwie zostały tylko trafione. Także moi drodzy, w tym filmie dzisiejszym to było na tyle. Liczę, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę, subskrypcję, wbijcie na Discorda, bo właściwie ten jeden kontrakt pierwszy był, pierwsze dwa właściwie były właśnie z ko-, z Discorda dla widzów, gdzie możecie właśnie super fajne rzeczy obczaić, takie jak chociażby trade-upy. No i co? <laughs> Ja byłem Maciasty, tragicznie na minus dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu, cześć!